E.
Trump's the motherfucker.
Zobaczyć.
Trump's the motherfucker.
Yeah. No nie, on wrócił. Ja dla was już to mega szybko nagrywam z kamery, z aparatu. Dziękuję jeszcze raz mega wszystkim ogromnie za donaty. Dziękuję Domel, dziękuję młodyyoutuber i każdemu z tego odcinka. Wyszedł naprawdę spoko. Zapraszam do oglądania. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Na szybko się dogrywam, już jest filmik zmontowany, więc dzisiaj pewnie będzie. Życzę wam miłego dnia i zapraszam dzisiaj na streamka, więc już nie przedłużam, oglądajcie.
A co mam powiedzieć?
<laughs> No nie wiem, co chcesz.
Czekaj, ja się mam jakoś ładnie przywitać, tak?
No.
A jak się mam przywitać? O, o. Jeżeli nie chcecie mieć takich włosów jak ja i takiej mordy, to...
Tak, dokładnie. Subskrybujcie kanał.
No i mnie też. Znaczy Sedoka, Seedok Live.
Dokładnie tak.
Masz bana, gościu, za to.
Nazywa się... Nazywa się Astat. On znowu wpłacił! Znowu!
Domel Design wpłacił dziesięć złotych. sześćdziesiąt mord.
Dziękuję bardzo jeszcze raz. Żółwik i serduszko to.
Domel Design wpłacił dziesięć złotych. Mogę graficzkę?
Dziękuję bardzo, Domel, za dziesięć złotych. Żółwik i serduszko. Bardzo, bardzo dziękuję. No. Znowu! No ja wyjdę z siebie chyba. Ja wyjdę z siebie i stanę obok. Domel, ty jesteś niemożliwy. Dziękuję bardzo. Żółwik i serduszko, ty jesteś niemożliwy, Domel. Dziękuję bardzo za kolejne dziesięć złotych.
Morelek. dziewiętnaście złotych.
Nie no, Morelek, ja nie wiem, jesteś powolony. Ale baner jest za dwadzieścia złotych, awatar za dziesięć, czyli baner mogę zrobić. O Jezus, dziękuję bardzo. Żółwik i serduszko, wiecie co? Domel! Domel, jesteś niemożliwym człowiekiem. Proszę serduszka dla Domela. Domela, który wpłacił łącznie około sto złotych przez trzy albo dwa live'y. Dziękuję bardzo, Domel. Nie, nie, nie wierzę w to. <laughs> Dziękuję. Ja go sobie od dwudziestu... Co? Co?
Domel Design wpłacił sto złotych. Zamiast grafiki moda poproszę.
Co? Co tu się stało? Spam serduszek dla Domela. Domel, jesteś powalony. Mega dziękuję. Domel, co ty zrobiłeś? Nie wiem, czego potrzebuję.
Rico. dziesięć złotych. Witam.
Dziękuję, Rico, za kolejne dziesięć złotych. Już jestem wykończony. Dziękuję, żółwik i serduszko. Dziękuję bardzo, Rico. Jak chcecie. Co?
Rico.
Kolejne dziesięć złotych?
Nie chciałem przestraszyć.
Co tu się dzisiaj dzieje znowu? Dziękuję bardzo, Rico. Żółwik jest jeszcze pięćdziesiąt minut. Czekaj, muszę zrobić.
Oczywiście będę.
Co jest?
W zasadzie przeczarowane.
Pieniądze! Masz małego.
Na ile dostanę?
czterdzieści złotych.
Na trzydzieści minut, dobra, wychodzę.
Awatar i baner plus przejście na stream więcej Wiklik.
Widzowie, siema i będę kotem i wam też siema, Alfa i Piotrek.
Dzięki! <laughs> Żółwik, piąteczka, serduszko, dzięki, Buben.
Laura?
To znowu Domel wrócił!
Domel Design wpłacił siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Ruski, ej.
Znowu dom.
Znowu Domel! Dzięki, Domel. Żółwik, piąteczka i serduszko.
Ej, ruski.
Dzięki, Domel. Domel, Domel wrócił. Domel, tym donatem załapujesz się jutro na odcinek z donatami, więc ja bym się cieszył. O, dobra.
Może być trzykrotna.
Ja gram, ja, ja gram na was dwóch.
Dobra, tak, tak.
Mówisz tak, dobra.
Mogę już ci link podawać?
Nie, ja to do kowi wyślę.
<laughs> To na, na miniaturkę będziesz miał.
A, no to tak, tak,
No to niech będzie ponad potrojona, niech będzie. Trzymaj.
Potrojona?
No Kuba! No ale nie trzeba było.
Daj Ostatnio na streamie zarobiłem pół tysiąca, to mogę spalować.
Dzięki, Kani, jeszcze raz żółwik, piąteczka i serduszko, mega dziękuję, ale serio.
Patrz, widzisz w aparacie? W aparacie mi chodzi tak, że płynnie jest, nie? Przez kamnika by było płynniej, bo to jest takie coś.
No i patrz. Pierwszy wysłał Wiklik.
Wiklik podkreślenie.
To jest chyba za dużo.
dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Czekaj, ja... Dzięki, Wiklik, żółwik, piąteczka i serduszko.
X D siemka można na tablicę? Zbyt pol niż trzy daj to do zdro odcinek mniej niż niż mniej niż.
Można, można. Dzięki bardzo, Wiklik. Punkt jakiś miałem zobaczyć.
Yeah.
Co ty zrobiłeś, chłopie?
Nie siedzę tyle.
Co ty zrobiłeś, chłopie?
Nie żyj się.
Ja pier... sto złotych.
Młodyyoutuber. sto złotych. Hejka, chciałbym baner i awatar, zdjęcie wyslę na maila i więcej napiszę na mailu ox p o z d r o o o o.
Co? Ale przestuwa jeszcze dwieście czterdzieści, co pisał.
Ja pier... pięć godzin znowu? Jestem w totalnym szoku. Dziękuję, młodyyoutuber. To jest tak, nie? Żółwik, piąteczka i serduszko. Dziękuję bardzo, młodyyoutuber, za sto złotych. Wyślij, zrobię ci to.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Wielkopolanin.
Ja pierdzielę.
A wiesz, że Marcin też ma papugę?
dwadzieścia pięć złotych.
Tak?
Można baner i awatar.
Ma. Kuki.
Wielkopolanin dwadzieścia pięć złotych, baner, awatar. Coś ogarniemy. Dziękuję bardzo jeszcze raz, żółwik, piąteczka i serduszko. Dzięki Wielkopolanin mega za, yy, za dwadzieścia pięć złotych.
No.
Ja pierdzielę, znowu dwadzieścia pięć złotych. My tego nie skończymy.
Ale ostatnio masz coś nie tak z tymi live'ami.
Wielkopolanin. dwadzieścia pięć złotych.
Zaczynasz live'a i tu siedzisz cztery godziny, tu siedzisz pięć.
Więcej nie daję, jesteś wielki, za chwilę napiszę.
Mega dziękuję Wielkopolanin.
Ostatnio miałeś osiem godzin przecież.
Żu no, ostatnio miałem osiem, osiem, osiem godzin dziesięć minut.
osiem czterdzieści.
Dzięki jeszcze raz Wielkopolanin, że, że jestem mega.
dziesięć?
Dziękuję żółwik, piąteczka i wielkie, ogromne serduszko. Dziękuję bardzo.
To zrobić zajebisty awatar i banner. Zajebiste. To mam dziesięć złotych. To co?
Jest. Co tu się dzieje dzisiaj?
Igor. dziesięć złotych.
Mo- o, moda ma testowego.
A co ja mam być gorszy?
W ogóle musisz dać so- sobie na obu kanałach po prostu.
Podzielcie się po pięciu buźka mrugająca okiem.
Podzielcie się po pięciu, to już masz dziesięć, bo ja wcześniej było też po pięć.
No tak, to mamy już pizzę.
Dziękuję bardzo, Igor, żółwik, piąteczka. Czekaj, do aparatu, piąteczka, bo jestem odzwyczajony, bo zawsze mam tutaj kamerkę. Piąteczka i serduszko, dziękuję bardzo za dziesięć złotych.
Kuba. dziesięć złotych. Schowajcie się eziaki trzy Siduś, ja też chcę promo.
Dzięki mega Kuba za dziesięć złotych. Żółwik, piąteczka, serduszko, widowa.
Leja. dziesięć złotych. Jak jeden strzałem, to jeden strzałem.
Dobra Kleja, wybieraj kolor, który mam ci zapisać na mojej tablicy samoprzylepnej. Dzięki mega jeszcze raz żółwik, piąteczka i serduszko. Dzięki mega Kleja za stok. Powiedz, jak będziesz mógł ocenić twój czas. Po...
O wow.
Do samego punktu wyjścia.
Chyba nie stracisz tego czasu dzisiaj.
Młody youtuber. piętnaście złotych. Daj mi suba pla kanał, młody youtuber.
O kurde. Masz nawet dzwonek. Eee, I proszę bardzo. I dziękuję mega za donata. piętnaście złotych, mega dziękuję. Żółwik, piąteczka i serduszko, mega dziękuję. Czy nie wiem, jak to się nazywa, no po prostu w tym tle, nie? Żeby... O kurde.
Kamil S. dwadzieścia złotych. Łap dwie dyszki od wuja Kamila, sto lat, rozwijaj się i działaj dalej.
No, nie będę tu
Prowadzący kanał Disco Frodo.
O kurczę.
siedzieć przez cztery godziny czterdzieści minut.
No to przedłużymy sobie na dwadzieścia cztery godziny wcześniej, znaczy później.
To zrobisz kiedy indziej.
Dzięki mega. Nie trzeba było, ale mega dziękuję. Żółwik, serduszko i ser... Nie, nie, to było. Żółwik, piąteczka, serduszko.
<laughs> Piotrek!
Nie, nie wiem co powiedzieć. Dziękuję, naprawdę dziękuję. Wpisuj tu. Yy...
Nie siedzę tak długo.
Czekaj.
Młody youtuber. trzydzieści złotych. Siemka, ja chcę paczkę ta animacyjna, napiszę wszystko na
Co tu się stało?
Nie siedzę półtora godziny.
D C, ok, D D D D P O Z D R O O O O.
Dzięki bardzo, młody youtuber, za trzydzieści złotych. Ale poleciałeś. Dziękuję bardzo. Żółwik, piąteczka i serduszko. Mega. Dziękuję bardzo.
Myślnik wpłacił siedem złotych.
Myślnik.
Siemak byku, wysyłam tutaj donata i no napiszę.
Młody youtuber. trzydzieści złotych. Halo, zedystójkesz mi tą wstawkę, ja ci wyslę na maila, tak za dwadzieścia metrów potrzebuję.
Dziękuję bardzo za donata, młody youtuber, żółwik, piąteczka i serduszko. Nie, nie spodziewałem się tego. I myślnik, dziękuję też za donata, żółwik, piąteczka i serduszko. Lazur, y, płatne tylko chyba. Nie wrobię. Ja pie...
Młody youtuber. pięćdziesiąt złotych. Masz tutaj per grosików. D.
Coś ty zrobił, człowieku. Spam serduszek dla młodego youtubera, bo ja nie mo- nie, nie, ja nie dowierzam to w to. Trzeba będzie drugi odcinek chyba zrobić z donatowania. Będzie tam domel, będzie tam młody youtuber, bo to jest spam serduszek dla młodego youtubera. Jeszcze raz mega dziękuję. Żółwik, piąteczka i serduszko. Mamy trzy godziny na liczniku znowu. Co tu się porobiło właśnie? Włącz cofanie, dobra, włączę dla was specjalnie cofanie. E.
Co?
Ber.
Ja pier...
pięćdziesiąt złotych. S A mogę moda to są tylko małe grosiki, dasz mi promo, a ich do wstawki, młody youtuber official.
Jakim cudem to jest osiem godzin? Jakim cudem to jest sto pięćdziesiąt złotych? Co to się stanęło się?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Jestem w szoku. To z tego już na pewno będzie odcinek. Na bank, jestem pewny w stu procentach. Młody youtuber, masz moda. Zaczekaj, tylko cię znajdę. Napisz coś na czacie, bo jest za duży spam. Spam serduszek na czacie, bo ja nie, ja nie wierzę. Nie, nie wiem, co powiedzieć. Ja jesteś naj, największym top donatorem, bo jeszcze nigdy w życiu nie dostałem jednym strzałem sto pięćdziesiąt złotych. Jesteś największym top donatorem. Nie wiem, jak się czuję z tym, ale ja jestem w szoku totalnym. Muszę sobie logo zrobić, bo zrobiłem sobie, ale mi się nie podobało.
Bravo six, Going Dark.
Tak, jeszcze więcej czasu. Żółwik, piąteczka, serduszko, dzięki Argor za dziesięć złotych. Brawo, Six Going Dark.